W ubiegłym roku na skrzyżowaniach ze ścieżką rowerową zginęło dwanaście osób. Uważam, że to o dwanaście za dużo. Nasz BikeWatch pokazuje, że można inaczej. Informuje on nadjeżdżającego kierowcę samochodu, który oczywiście ma dużo, dużo większą masę od rowerzysty, że właśnie na tej ścieżce jest rowerzysta. Oczywiście pamiętajmy, nie wyłączamy naszej czujności i nadal musimy dbać o bezpieczeństwo rowerzystów i swoje. No cóż, nasz BikeWatch służy także jako kosz na śmieci.